Witajcie, ja jestem Gotled i dzisiaj jesteśmy na solo na bedwars, robimy challenge bez miecza, bijemy się tylko z łapki, patrzcie. Już to jest tutaj biorę mecz, bo nie da się go wyrzucić. Ech. Dobra, jeszcze do mnie nikt nie idzie. Zaraz miecz, czy zbroję, nie miecz. <laughs> Dobra, drewno sobie jakoś trzeba przysłowiowie obudować to łóżko. Nie wiem, nad czym się możemy skupić podczas tego meczu. Czy może na zabudowie łóżka, czy na bardziej zbrojce? Wełna. To. Możemy kupić sobie jeszcze jedno. Okej. Firebola. Jezu! No nie! Boże. Kupiłem refa, nie kupiłem, jest. Dobra. Bez mieczu. Budujemy się tak o. Pyk, pyk. Jezu. Dobra. Przynajmniej zniszczę łóżko. Pokczamp. Okej. Dobra. Może być. Dobra. Gościu, team, team. Team. Kurde. Serio? Dobra. Szubi, szubi, dup do góry ręce. Ała, serio? Serio? Teraz zielony chyba będzie do mnie ale już dużo osób nie ma, ja to mogę... Nie, no nie mogę tego wreszcie. No. Dobra. Welna. Pyk. Trzeba siebie chronić. Okej. Mnie nikogo nie ma. Do kogo te... O, do Aqua w sumie mogę pójść. Szubi dubi dup do góry ręce. Nie graj, proszę cię, idź sobie. Wynocha. Wynocha. Wynocha.
Trudno, musiałem przecież kupić fire. Jaki chłop! To za chłop! Szubi dubi dub do góry. A! Serio? Czemu ja to zrobiłem? Czemu ja to zrobiłem? Czemu ja to zrobiłem? Czemu ja to zrobiłem? 7! 7 emeraldów, to ja go zabiłem? Zabiłem go! Pog? Pok! Ja to mogę ugrać. Dobra. 7 tych. Zbroja. Co się dzieje w ogóle? Dobra, ulepszenia zbroja. Co jest? Pocka skakania. Co mogę jeszcze kupić? TNT na pewno dużo, okej. Fireballów 4. Co jeszcze? Nie wiem. Kurde, nie wiem. Więc tutaj wezmę fireball, okej. Dobra, to jest do ugrania. To będzie taki zero frag challenge. Jeszcze tam już biega. <laughs> Nie ma tych emeraldów, co miał, dobra. Okej. Co jeszcze mogę kupić? Co się stało? Ja to wypiłem? Jak ja to wypiłem? Halo? Jak ja niby to wypiłem? Jak ja to niby wypiłem? Jak ja to wypiłem? Co jest? Wezmę sobie łuk, trochę uszukam. Dobra, o nie, Aqua, patrzcie, Aqua do mnie niby idzie. Ale spokojnie, spokojnie. Hop. Hop. To, a bo Aqua wcale nawet nie ma prawie zabudowanego tego łóżka. To lecę na Aqua. Tak o. Serio, nie mam już skoku. I! O nie. O nie! Idź sobie. Idź sobie. Nie, o dobra, trafiłem, ale tak normalnie nie umiem strzelać z łuku. I. Ez! Tak to się robi! Okej.
Cyk, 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 cyk. Nie! Co ja zrobiłem? Co ja ta dobry sen? Co ja zrobiłem? Miałem takie nie speedbridge'ować się. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Nie wiem, możecie zostawić łapkę w górę albo suba, żeby mi pomóc. Co ja zrobiłem? Przecież on był taki dziwny, patrzcie, nawet nie ma zbroi żelaznej. Bym go pokonał tak o. Serio? Jezu.